Kapitan Pogoni, w jej miejsce dzisiaj z opaską kapitańską z numerem piętnastym Julia Brzozowska.
No i cały czas nie ma też Klaudii Słowińskiej, która zdaje się nie zdążyła wyleczyć tego urazu.
E, przy linii końcowej boiska, ale, tu, ale widzimy, spoglądamy na prawą stronę, piłka ponownie pod nogami gdańszczanek, e, próbuje dośrodkować Julia Włodarczyk.
No zabrakło niewiele, niewiele prawą stroną.
A
Udało się tam troszeczkę znaleźć lukę między przeciwniczkami, no ale ta luka szybko zasłonięta. No i znów trzeba się broń, bronić. Zobaczmy Pogoń Szczecin. Wchodzimy w pole karne, akcja dwie na dwie. Kimberly Sanford zostawia piłkę golkiperce, łapie spokojnie Marta Michlewicz. Ostatniej kolejki, no ale tymczasem rzut rożny dla drużyny z Gdańska. Wysoko zawieszona piłka, jeszcze trącona głową. To nie jest koniec tej akcji. Olga Sirant schodzi do lewej nogi, bezpośrednio w kierunku bramki.
Pie-
Piłka się odbija do słupka i mamy jeden do zera.
Piękny gol Olgi, Olgi Sirant. E, pierwsze trafienie w tym sezonie, naprawdę z zimną krwią. Wspomnieliśmy o niej wcześniej, że jest podstawową zawodniczką, filarem defensywy. No i mamy tutaj ofensywę. Piękne uderzenie Olgi Sirant, na pewno zaraz zobaczymy powtórkę. No. Teraz mamy rzut wolny, ponownie Patrycja Michalczyk. Widzimy, że ona będzie stałą wykonawczynią tych...
Oj, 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 tutaj świetnie rozegrany ten stały fragment gry. Chyba zabrakło krycia w tej sytuacji. Wyskoczyła do piłki jedna z zawodniczek Pogoni, no i mamy szybkie wyrównanie.
Tak, o tym mówiliśmy, że ta koncentracja po, po zdobyciu pierwszej bramki no, musi być w drużynie i chyba jej teraz trochę zabrakło. No bo Pogoń doprowadza do wyrównania. Zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Tutaj dysponuje naprawdę świetnym, dokładnym dorzutem piłki. Mamy nadzieję, że go właśnie zobaczymy i go widzimy, ale niestety nie zdążyła Kim Sanford, bo piłka była naprawdę bardzo dobra.
Jeszcze szukała sobie miejsca do uderzenia Ewelina Piórkowska tam w drugim tempie, ale od własnej bramki.
Podkreślaliśmy wielokrotnie, no stała wykonawczyni tych, tych rzutów wolnych w zespole Pogoni Szczecin,
Jeszcze uderzenie za szesnastki, ale uderzenie nie było celne, no ale rzeczywiście taki strzał może zaskoczyć.
który jest na stadionie, więc, więc zaraz tutaj poinformujemy. Jedno jest pewne, Nikola Demińska jest na boisku.
Jeżeli ogląda nas jakiś kibic ze Szczecina i ma informację o tym, do jakiej zmiany doszło, może o tym napisać na czacie, w komentarzu albo gdziekolwiek indziej, ale zaraz tę informację pewnie też jakoś na szkolenie młodzieży, na wdrażanie swoich zawodniczek do Ekstraligi. No ale spójrzmy teraz, Julia Włodarczyk, zagranie na pole karne, wraca piłka do Włodarczyk, jeszcze jedna próba, piłka zmierza w kierunku bramki, odbija się od słupka i Zuzia Grzywińska. No mówiliśmy, że w tej pierwszej połowie może trochę więcej mogłaby zrobić. No i proszę, co robi teraz Zuzia Grzywińska?
No chyba możemy powiedzieć, wywołaliśmy.
Wywołaliśmy, nie ma co do tego wątpliwości. dwa do jednego, A P Orlen Gdańsk kontra Pogoń Szczecin.
Świetnie rozpoczęła się ta druga.
Angelika Kołodziejek, ale już Julia Włodarczyk już otwiera sobie prawą flankę. Jagoda Szewczuk oddaje piłkę do Włodarczyk. Świetnie pokazuje się na pozycji zawodniczka z trzynastym numerem na koszulce. Zobaczmy, ciekawe zagranie na pole karne. Zuzia Grzywińska, udało jej się piłkę przyjąć. Wycofanie, uderzenie, ale strzał zablokowany. To jeszcze nie jest koniec Jagoda Szewczuk.
Czy będzie
Własną strefę. No ale widzimy, znów wysoko i mocno naciskają gdańszczanki. Ta taktyka, taki plan przynosi dobre efekty, no bo można szybko piłkę odzyskać od razu. Julia Włodarczyk, sytuacja sam na sam, to się musi skończyć bramką, ale kończy się tylko rzut.
w połowie, kiedy oglądamy piłkę w rękach Marty Michlewicz.
No mogła się wynudzić gdańska bramkarka w takim razie, ale już Julia Włodarczyk, kapitalne zagranie, czy nie ma spalonego? No właśnie, chorągiewka uniesiona w powietrze, a więc rówka mają trochę miejsca gdańszczanki, a więc korzystają, rozgrywają piłką na małej przestrzeni.
Dziś tutaj za plecy zagrała Weronice Tarnawskiej, ale na szczęście e, Weronika wybrnęła z tego i już otwierające podanie, podanie w kierunku Angeliki Kołodziejek i mamy bramkę.
Oj, zobacz, co tutaj się dzieje, no bo jest gol.
E, był spalony, e, no i jest. Teraz Angelika Kołodziejek chowa głowę w dłoniach, e, prawdopodobnie ze wzruszenia. <laughs> Spoglądamy wszyscy, no ogromne emocje jej towarzyszą. Widzimy, że pojawiły się łzy w oczach. No, brawo, Jela.
Czyli Pogoń Tczew. Też drużyna, która można powiedzieć jest poniekąd nowa w Ekstralidze, ależ teraz uderzenie w poprzeczkę. Świetny był to strzał, szczęśliwie dla gdańszczanek, że tylko i wyłącznie w poprzeczkę. Przeciwniczek, jakby nie przejmując się sytuacją, że są po prostu osłabione. Jeszcze Pogoń Szczecin. Zobaczmy zejście do prawej nogi. Uderzenie z dystansu, ależ ta piłka się dokręcała, no i wpada do siatki. Jest to bramka naprawdę wyjątkowej urody. No i zobaczymy, czy to jest ostatnia bramka w tym meczu.
No, będziemy mieli tą końcówkę.
Zależy, ile doliczy pani arbiter, to będzie miało kluczowe znaczenie. Zofia
E, ale szczęśliwie tutaj pod nogi piłkarek Orlenu cały sztab gdańskiej drużyny ogląda mecz e, na stojąco i mamy pierwsze zwycięstwo przed własną publicznością.
trzy do dwóch wygrywa A P Orlen Gdańsk z Pogonią Szczecin, a więc prawo serii wchodzi w życie, można powiedzieć. Po raz drugi inkasują w tym sezonie trzy punkty.